Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak troszeczkę chciałem Wam pokazać mniej więcej schemat, jakimi ja się kieruję. Będzie to schemat na taki podstawowy skład. Myślę, że mniej więcej jest on uniwersalny i na Hoga będzie dobry, i na Royal Gianta na obronę. Nawet przeciwko Sparkiemu się sprawdzają. Nie pokażę Wam dokładnie, jak dobierać karty. To postaram się w innym odcinku. Pokażę mniej więcej, jak taki główny schemat takiego uniwersalnego składu wygląda i mniej więcej Wam pokażę to na moim standardowym, na mojej standardowej talii, po prostu jak to się opiera właśnie wszystko, jak ja się tym kieruję. Jeżeli Wam się to nie podoba lub podoba po prostu, to nieważne, to jest moje po prostu zdanie. Chciałem Wam się z tym podzielić z Wami. Jeżeli Wy macie jakieś inne schematy, proszę opiszcie je w komentarzach. Chętnie poczytam, chętnie potestuję. To jest mój schemat, który opracowałem po prostu na swoim takim doświadczeniu w grze i myślę, że się sprawdza, że tym uniwersalnym właśnie schematem, tym moją talią, którą sobie ułożyłem, jestem tu, gdzie jestem aktualnie, ponad 3300 pucharków, więc myślę, że da się takim składem, takim schematem właśnie, ten schematem ułożyć deck, który na pewno Wam zagwarantuje sukces. No dobra, ale nie przedłużajmy dalej, przejdźmy do tego, co chcę Wam powiedzieć. Tak samo jak będę się opierał na schemacie właśnie tak, jak się ustawia zespół piłkarski. To na tej samej zasadzie można powiedzieć. Mamy atak, obronę oraz linię pomocy. No dobra, ale zacznijmy tak. Podstawowa talia moja według tego schematu opiera się właśnie na dwóch obrońcach, czyli mamy dwie po prostu karty obrońców w tym miejscu. Mamy tak zwany bufor, też dwie podstawowe karty buforowe, które i wspierają atak, i wspierają obronę, ale też nie jest powiedziane, że obrona nie może po prostu wspierać ataku. I oraz mam dwie karty właśnie atakujące, więc taki podstawowy trzon składa się z 6 kart. I tak jak mówiłem, tak jak w piłce nożnej, obrońcy, pomocnicy wspierają atak, obrońcy wspierają linię pomocy, ale też w dużych przypadkach właśnie obrona może wspierać atak, ale też może być, że bufor wspiera obronę właśnie i nawet karty obronne mogą wspierać obronę. No troszeczkę tego jest, trochę zawiłe, no ale tak to mniej więcej wygląda właśnie w tym schemacie. I tak jak powiedziałem, 6 podstawowych kart właśnie, czyli dwie atakujące, dwie w pomocy i dwie w obronie. To jest podstawowe oparcie tego schematu, czyli ten trzon. Pozostałe dwie karty to dwie są karty obronne. Jest jedna karta jest właśnie obronna, typu właśnie budynki, za chwilę Wam pokażę. I tutaj się staram jeszcze ostatnią kartę w talii stosować przeważnie w buforze, ale też i w obronie. No ale już Wam pokazuję mniej więcej, jak to wygląda. A więc tak, pierwsza karta właśnie odnośnie kart właśnie tych obronnych, siódma karta tak jakby była, czyli jest to na przykład Cannon, Tesla, Inferno. Któraś z tych kart jest właśnie w obronie. Dlaczego w tym schemacie musi być któraś z tych kart? Można też użyć jeszcze X-Bowa i na przykład Mortaru w obronie, bo tak też się zdarza, ale przeważnie właśnie któryś z tych budynków, na przykład Cannon, polecam właśnie używać Cannona albo Inferno. Tesla jest taka wypośrodkowana. Na przykład atak Hogiem, jak robi przeciwnik, budynek go zbiera na siebie, a atak Royal Giantem, Inferno bardzo dobrze go szybko rozbija. Więc którąś z tych kart jak najbardziej polecam. Ja na przykład w swoim zestawieniu stosuję Cannona. Właśnie w tym zestawieniu, którym wam pokażę, Cannon mi się najbardziej sprawdza. Chociaż czasem brakuje, jego wadą jest to, że atakujące jednostki nie są niszczone, ale Cannon jak najbardziej w tym zestawieniu moim całym pasuje. Następną kartą, właśnie ostatnią w tym całym schemacie, to są karty, które właśnie wspomagają atak, obronę lub środek. Jest to zap, strzałki, kula. Oczywiście tak, można tutaj jeszcze powiedzieć, że błyskawice oraz rakieta, ale według mnie te trzy karty powinny któraś z nich się znaleźć w talii. Najbardziej zalecaną według mnie kartą i najbardziej używaną według mnie chyba najbardziej to jest właśnie Zap. Według mnie Zap jest chyba najlepszy i najlepiej pasuje do tego schematu. Tym bardziej, że na przykład powiedzmy Royal Giant będzie nas atakował. My za późno wystawiliśmy Cannona, mamy Zapa. Zapem możemy zmienić jego cel i zacznie strzelać nam w Cannona, a damy troszeczkę odpocząć wieży, zanim zniszczymy właśnie tego Royal Gianta. Więc te dwie karty na pewno się znajdują w mojej właśnie talii i w tym schemacie właśnie któraś z tych sześciu kart, które przed chwilą Wam pokazałem, powinniście sobie sami wybrać. No dobra, ale jak dalej wygląda moja talia w oparciu o mój schemat? To jest tak, w obronie stosuję Spergobliny. Dlaczego Spergobliny? Potrafią i na Latające są dobre i na naziemne. Tym bardziej postawione w środku, w centrum, w obronie, jak najbardziej sprawdzają się, właśnie odciągają jednostki. Powiedzmy, że gobliny wystawimy gdzieś tutaj, to one mają zasięg tu, mają zasięg tu i są bardzo dobre w ataku. Powiedzmy, że od przeciwnika idzie mini pekka. I mini pekka po przekroczeniu tego mostku, jak zobaczy, że są super gobliny, to ta pekka leci tutaj i wtedy ta wieża ją zaczyna obijać. Jeżeli mamy tą wieżę aktywną, to też zaczyna ją obijać i ta wieża czasem też zacznie ją obijać i wtedy mamy potrójny damage, który jest zadawany i naprawdę mini pekka ma 4, eliksiromy gobliny 2 i wybroniliśmy się z takiego ataku. Nawet jak lecą barbarzyńcy czy coś innego, to w ten sam sposób możemy się ładnie wybronić. Dobra, lecimy dalej. Co mam w obronie? Mam latające miniony. Powiedzmy, że właśnie Hog Rider zaatakował. Ja wystawiłem kanona. Hog Rider leci na tego kanona. Tak jak Wam już wcześniej mówiłem. On leci właśnie tutaj, na tego kanona. Powiedzmy, że ten kanon też jest na środku wystawiony, bo tylko budynki wabią właśnie Hog Ridera. I w tym miejscu, jak on obija mi kanona, wypuszczam miniony. Jeżeli nie zdążyłem wypuścić kanona i Hog Rider się już znalazł tutaj, a nawet mini P.E.K.K.A czy inne jednostki, to miniony właśnie wypuszczone w tym miejscu też je obiją. Walkiria. Jak Walkiria leci na nas, miniony są też niezastąpione. Naprawdę, uwierzcie mi. Więc dobra, tak wyglądałaby moja właśnie obrona. Te trzy karty, czyli kanon, miniony i super gobliny, to by były właśnie w mojej talii jako obrona. Dobra, lecimy dalej. Dwie karty, tak jak mówiłem, dwie karty wspomagające atak, wspomagające obronę. Używam tutaj kart legendarnych. Ice Wizarda, to wiadomo, spowalnia, ale też zabiera damage i potrafi nawet ładnie samych barbarzyńców obić. I Princessa, która na odległość potrafi po prostu sprzątać latające spamy i też. I właśnie może co tyle bardziej Ice Wizarda używam właśnie w wspomaganiu ataku, tak Princessa właśnie jest taką kartą, która wspiera atak i obronę, a przeważnie właśnie wypuszczona za wieżą obija wszelakiego rodzaju spamy, które się na przykład gdzieś tutaj nagromadzają, lecą gdzieś miniony powiedzmy na nas, to ona właśnie bardzo ładnie to rozbija. I w tym całym schemacie, którym się opieram, właśnie te dwie karty są u mnie jako wspierające atak. No dobra, lecimy dalej. Sam mój atak już się opiera już na Royal Giancie. Royal Giant, wiadomo, potrafi ładnie damage zadać i z daleka. Jego wystarczy wypuścić tutaj gdzieś na którymś z tych mostków i on stąd już potrafi właśnie ładnie obijać wieżę przeciwnikom. Ja przeważnie staram się, przeważnie w pierwszej minucie, albo jak zobaczę, że przeciwnik jest naprawdę jakiś kumaty, staram się Royal Giantem za wieżą. Wtedy mam czas na naładowanie eliksiru i zaraz Wam pokażę właśnie, że ostatnią kartę moją w ataku też wypuszczam ją w ataku oraz którąś z tych dwóch kart wspomagających, na przykład jak na Royal Gianta zostaną wypuszczone miniony, horda minionów albo coś, to Princessa to wszystko ładnie sprząta, a Ice Wizard też wspomaga. No i oczywiście ostatnią kartą, tak jak mówiłem, że Royal Giant idzie za wieży, zanim dojdzie do mostku, zdąży mi się już eliksir naładować, wspieram go barbarzyńcami, którzy go po prostu albo osłaniają, zależy co zobaczę, jak przeciwnik ma, albo po prostu idzie Royal Giant, on po prostu bierze na siebie cały łomot, a barbarzyńcy tam obijają i Ice Wizard albo Princessa wspomagają obronę Gianta. I tak mniej więcej według tego schematu, tak jak mówiłem, 6 podstawowych kart w całym tym moim schemacie to jest właśnie te. I później, tak jak mówiłem, tutaj dobieramy sobie na przykład kanona z tych trzech budynków, które Wam pokazałem, albo tutaj wspomagającego też zapa na przykład, albo kule, albo strzały, zależy co chcecie. I tak na tym schemacie przeważnie się opieram. Przeważnie na tym schemacie buduję swoje wszystkie deki, takie, którymi chcę naprawdę dłużej pograć i coś osiągnąć. Dużo testuję, mam jeszcze parę schematów w zanadrzu, ale to jest taki schemat uniwersalny na uniwersalny deck. Jak dobrać karty do takiego decku? Postaram się nagrać jakiś inny, oddzielny odcinek. Tutaj Wam zaprezentowałem schemat i mój standardowy deck, na którym się opierałem i którym naprawdę dużo osiągnąłem. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem. Jeżeli tak lub nie, dajcie to w komentarzach, dajcie łapkę. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.